Tak jest, zapraszamy przedstawiciela strony ateistycznej.
Stajemy przed wyborem chrześcijaństwo czy ateizm. Dla mnie wybór jest oczywisty. I na początek w pigułce dlaczego? Otóż ateizm proponuje szlachetniejsze zasady życia szczęśliwego i spełnionego na tej ziemi. To w większości nas jest bliższe niż życie nawet wieczne, ale nie wiadomo gdzie. Kilka sugestii, które ateizm podsuwa ludziom myślącym i przyzwoitym. Staraj się działać ze współczuciem i empatią dla wszystkich stworzeń, kierując się rozsądkiem. Dąż wytrwale do sprawiedliwości. Traktuj ciało każdego człowieka jako nienaruszalne i podległe tylko jego woli. Szanuj prawo do wolności każdego człowieka. Buduj swoje przekonania w oparciu o najlepsze naukowe rozumienie świata i nie dopasowuj naukowych faktów do swoich idei. Jeśli popełnisz błąd, napraw szkody i unikaj powtórzenia. Kieruj się zasadami inspirującymi szlachetność w działaniu i myśleniu, a gdy widzisz zło, znajdź dla siebie jakąś dobrą cząstkę działania. To za Markiem Aureliuszem. Prywatnie jestem bezkompromisowym ateistą i naturalistą, można powiedzieć. Mam nieuleczalną alergię na bezmyślność i słowo duchowość. Zawodowo zajmowałem się executive coachingiem, to znaczy pomagałem ludziom na stanowiskach, jak zmieniać sposób myślenia, aby mogli pokonywać bariery dzielące ich od sukcesu. Zmiana sposobu myślenia następuje w mózgu i funkcjonowanie tego organu skupia moją uwagę. Obserwujemy fascynujący fenomen, kiedy dwie osoby czytają ten sam tekst. Jedna doznaje uniesień, wzmożenia emocjonalnego, wizji, obcuje z duchami, boi się szatana i piekła, podejmuje decyzję o spędzeniu reszty życia w klasztorze, a druga osoba wybucha śmiechem, otrzepuje się z obrzydzenia, stuka się w czoło i wzrusza ramionami z politowaniem. Domyślacie się, o jakim tekście mówię. Tekst jest nieistotny. Decyduje y, o wszystkim reakcja naszego mózgu na to, co właśnie do niego dotarło. Wyboru między chrześcijaństwem i ateizmem dokonuje nasz mózg, na który mamy ograniczony wpływ. A ja dziękuję Bogu, że mój mózg wybrał ateizm.
Wiadomo, że organy żywych organizmów, także mózgi, podlegają zmianom w procesie ewolucji, przystosowują się do środowiska. Ludzkie środowisko także ulega zmianom, nawet bardzo szybkim. Rozwijają się technologie i nauka. I niektóre mózgi dostosowują się szybciej, a inne wolniej. Niektóre pracują na tych samych obrotach, co mózgi dwa tysiące lat temu. Ta minimalna różnica w obrotach nazywa się umiejętność krytycznego myślenia lub łatwowierność. Poza tym są normalni, wykształceni, utalentowani. Można ich rozpoznać jedynie po tym, że gromadzą się w budynkach ozdobionych narzędziem tortur, a to już jest sygnał ostrzegawczy. Skłonność gatunku Homo sapiens do religijności traktuję jako produkt uboczny procesu ewolucji. Jestem przekonany, że ten prymitywny defekt zostanie naprawiony i rozwój świeckich społeczeństw będzie wkrótce przebiegał bez nonsensownych zawirowań religijnych. Z pokorą myślę jednak o statystykach, które wskazują, że nadal spory odsetek społeczeństwa ma tendencję do ulegania teoriom spiskowym i myślenia magicznego w oderwaniu od dowodów i faktów. To grunt, na którym pasożytują różne religie, a w Polsce głównie chrześcijaństwo. Każda wiara w rzeczy nadprzyrodzone to urojenie. Chrześcijaństwo, jak wszystkie inne religie, jest zjawiskiem intersubiektywnym, zbiorowym urojeniem. Każdy chrześcijanin posiadający mózg ma swoje całkowicie indywidualne wyobrażenie kosmicznego, boskiego bytu, swoje własne urojenie boskich cech i jego wyglądu. W Polsce najpopularniejszym wyobrażeniem Jezusa na przykład jest podobizna szesnastowiecznego portretu syna papieża Aleksandra szóstego. Nie ma obowiązującej wersji na szczęście. Jest, jest tu z nami na sali tyle różnych bogów, ile mózgów w tej sali, minus głowy ateistów oczywiście, bo ateiści mają inne urojenia na inne tematy. Przez pokolenia urojenia religijne o bytach nadprzyrodzonych obrysły, obrosły różne rytuały, obyczaje, instytucje, hierarchie, stały się cząstką kultury i biznesu. Ale wciąż manifestują się nowe urojenia. Profesor Kobyliński, badacz z religii i skul, podał zatrważającą statystykę. Co osiemnaście godzin powstaje nowy kult. W obrębie chrześcijaństwa funkcjonuje już dziś ponad czterdzieści tysięcy różnych sekt i każda wyobraża sobie Boga inaczej. Przywołam stare chińskie przysłowie, które mówi: plotka i kłamstwo mają mnóstwo wersji. Prawda jest tylko jedna.
Ale jest kilka denominacji chrześcijańskich, które zasługują moim zdaniem na większą popularność niż mają obecnie. Ponieważ Jahwe ma fobię na temat przyrodzenia i nie przyjmuje ofiar całopalnych zwierząt z pogniecionymi jądrami, pojawiały się sekty, które aby dostać się do nieba, dokonywały ochotniczych kastracji. Powstawały zamknięte klasztory jednopłciowe i zakony o srogich regułach. Narzucono, narzucano celibat. W Apalachach sekty łapią gołymi rękami jadowite węże. Nadal jest moda na dziewice konsystorskie, które grupowo poślubiają Jezusa i trzymają swoją cnotę dla Niego. Takie aberracje mają przynajmniej tę zaletę, że skutecznie eliminują z puli genetycznej potencjalne ułomności umysłowe. Jednak najsilniejszym czynnikiem eliminującym chrześcijaństwo pozostaje edukacja, emancypacja kobiet i współczesna nauka. Pozwolę sobie na jeden cytat. Zorganizowana religia jest głównym źródłem zła na świecie. Jest pełna przemocy, nielogiczna, nietolerancyjna, nierozerwalnie związana z takimi pojęciami jak rasizm, ustrój plemienny czy bigoteria, zakorzeniona w ignorancji i wrogo nastawiona do wszelkich prób poznawczych, pogardliwa wobec kobiet i narzucana dzieciom. Christopher Hitchens. Pochwalę się kwestią, co do której jednak zgadzam się z chrześcijanami. Otóż podzielam wasze przekonanie, że bez Boga ludzie robią straszne rzeczy. Nie mając bojaźni Bożej, gwałcą i zabijają ile tylko chcą. Na przykład ja dziś od rana nazabijałem i nagwałciłem tyle, ile tylko chciałem. Dokładnie tyle. Odwrotnie do wielu dyskutantów ateistycznych ja nie sięgam do cytatów z Biblii, aby wykazać ich oczywistą bezsensowność. Zrobiono to już tysiące razy. Kiedy czytacie Tanach, to wiecie, że jest to kiepskie dzieło literackie powstałe na przestrzeni setek lat, którego liczni autorzy dodatkowo uwzględniają zmieniający się permanentnie kontekst polityczny i społeczny, w którym żyje pustynne plemię Izraelitów. Nowy Testament został doklejony bezczelnie i bez sensu do Starego Testamentu w drugim wieku i zawiera alegorie kompletnie nieczytelne dla współczesnego człowieka żyjącego poza Palestyną. Tekst nazywany Ewangelią Marka dedykowany był wąskiej grupie potrafiących czytać i rozumiejących alegorię.
Kiedy do tekstów dorwało się pospólstwo, zaczęto opowieści traktować dosłownie i uznawać wydarzenia oraz postaci za historyczne. Tak jest do dziś, ludzie się nie zmieniają. Zawsze byli poeci najczęściej kiepski i pospólstwo. Tysiące ręcznych kopiowań i tłumaczeń przez stulecia przekręcały znaczenie i zagubiły zupełnie pierwotny sens i kontekst tych tekstów. Biblia, co zabrzmi bardzo drastycznie, chociaż jest fundamentem chrześcijaństwa, nie jest ponadczasowym Słowem Bożym, drogowskazem moralnym, telepatycznie przekazanym przez kosmiczne bóstwo personelowi naziemnemu. Tylko jest po prostu zlepkiem mitów wymyślonych przez prymitywnych, barbarzyńskich wieśniaków, których moralność odpowiadała ich czasom. To dyskwalifikuje Biblię jako Pismo Święte, cokolwiek Słowo Święte może znaczyć. Chrześcijaństwo opiera się na anonimowej, kiepskiej literaturze fantasy z epoki brązu. A ponieważ współczesne standardy moralne są daleko lepsze od starożytnych, można taką kiepską literaturę po prostu wyrzucić do kosza. Zresztą w tysiąc dwieście dwudziestym dziewiątym roku papież Grzegorz dziewiąty zakazał czytania Biblii pod sankcją kar inkwizycyjnych. I tego się trzymajmy. Chyba że ktoś ma ochotę walczyć z chrześcijaństwem. Wtedy zalecam, zalecam czytanie Biblii. Uważam, że każdy średnio inteligentny człowiek po jednokrotnym przeczytaniu Biblii ze zrozumieniem zostaje ateistą. Nie ma potrzeby czytać powtórnie. Nie ma sensu nawiązywać do proponowanej przez apologetów bajkowej podróży do starożytności, gdzie mityczny żydowski żebrak w sandałach włóczy się po zapyziałych wioskach rybackich z grupką kolesi i, i nawołuje beznadziejnie ciemnych biedaków, aby porzucili wszystko, przeklęli rodziców i braci, kamienowali niewiernych, nastawili drugi policzek i oczekiwali na rychły koniec świata. A kiedy uwierzą w niego, będą zbawieni i posiądą życie wieczne. Nie wierzą? Usmaży ich w jeziorze ognia. Takie barbarzyńskie, prymitywne sadomaso. Takie niemoralne nonsensy już nie przechodzą. Alchemia i astrologia nie sprawdziły się. Chrześcijaństwo nie ma propozycji dla racjonalnego i przyzwoitego człowieka. Jest obrazą dla ludzkiej inteligencji, zdrowego rozsądku, moralności i humanizmu. Dziękuję.
Dlaczego mamy wybierać między chrześcijaństwem a ateizmem? Najpierw może <laughs> trzeba się zastanowić, kiedy i po co wymyślono chrześcijaństwo. Najbardziej obrazową tezę na temat powstania kultu chrześcijaństwa postawił Richard Carrier, badacz, który z dużym zespołem poświęcił kilka lat na projekt badawczy i zgłębił historię przełomu wieków aż do upadku Cesarstwa Rzymskiego. Jego sugestia brzmi: wyobraźmy sobie, że nie powstało chrześcijaństwo i barbarzyńskie plemię żydowskie ma wymyślić sobie nową religię w tamtym miejscu i w tamtym czasie. Powstałby kult identyczny z chrześcijaństwem. Po podbojach Aleksandra Wielkiego cały obszar wokół Morza Śródziemnego i Bliskiego Wschodu doznał szoku kulturowego i wszystkie funkcjonujące tam religie zostały hellenizowane. Zaczęły się upodabniać i podlewać greckim sosem. Wedle tak zwanej listy Raglana wszystkie bóstwa tego obszaru posiadały dwadzieścia dwie wspólne cechy, między innymi narodzenie z dziewicy, śmierć na górze, zmartwychwstanie, uzdrawianie. Wymyślony, mityczny Jezus spełnia osiemnaście warunków podanych na liście Raglana. Kult Jezusa powstawał jak bigos na winie. Zgarniał z sąsiednich kultów, co się nawinie. Kopiował przetrawione już stare obrzędy i mity od Sumerów, Akadyjczyków, Babilończyków, Egipcjan, Persów. To klasyczny przykład kultu synkretycznego, zlepieńca pomysłów sąsiadów na potrzeby własnej polityki. Szaweł z Tarsu, niespełniony faryzeusz, najważniejsza postać tego kultu, ważniejsza od Jezusa, tworzy na podstawie swoich halucynacji postać ukrzyżowanego i zmartwychwstałego w niebiesiech Zbawiciela, który nie chodzi po ziemi, ale odkupuje grzechy śmiertelników. Aby się przebić i wyróżnić spośród kultów składających ofiary z kwiatów, owoców i zwierząt, chrześcijanie składają ofiarę z człowieka. Aby odeprzeć zarzuty, że ich religia jest fałszywa i bezpodstawna, przyklejają swoje teksty do żydowskiej Tory, czym wprawiają religijnych Żydów we wściekłość. Do tego dochodzi pod koniec pierwszego wieku tekst znany dziś pod nazwą Ewangelii Świętego Marka, napisany po grecku, prawdopodobnie w Rzymie na dworze Tytusa, przez wykształconego człowieka znającego Homera, który nie miał pojęcia o geografii i obyczajach panujących w Judei, ale zapodał metaforyczny i tajemniczy bajkowy tekst dla Żydów. Tekst pełen zakamuflowanych odniesień polityczno-religijnych i alegorii, przeznaczony dla wytrawnego czytelnika, który potrafi wypreparować z niego ukryty przekaz. Autor wyraźnie mówi, że jego tekst nie jest żadną historią, tylko alegorią. Kończy swój przekaz słowami jak w klasycznej baśni dla dzieci. I kobiety nie powiedziały o tym nikomu.
Dobitnie daje do zrozumienia, że wszystko, co napisał, zostało przez niego zmyślone i istnieje tylko na zapisanym przez niego papirusie. Nie wiadomo skąd i dlaczego pojawili się kreatywni artyści, którzy znaleźli interes w tym, aby ten tekst zerżnąć, skopiować, twórczo rozwinąć, przyozdobić ckliwymi bajeczkami o stajence, pastuszkach, biednym Józefie Rogaczu, gwiazdach i całą otoczką mającą przenieść tę narrację na ludzki grunt i przybliżyć percepcji prostego ludu. Jeszcze dzisiaj można spotkać ludzi, którzy myślą, że Jezus z Nazaretu istniał naprawdę i urodził się na wycieczce do Betlejem. Moje podejście do osób wierzących ulegało ewolucji. Komu dzisiaj przy obecnym poziomie nauki potrzebna jest wiara w rzeczy nadprzyrodzone, opisane w anonimowej książce? Dlatego od sarkazmu, zażenowania, pogardy, zniecierpliwienia doszedłem do stanu pogodnej rozpaczy z lekkim odcieniem niepokoju. Ale odrzucam chrześcijaństwo nie ze względu na jego fałszywość, bo to w końcu jedna z setek religii, jakich wiele na świecie. Bardziej odpychająca jest jego amoralność. Kult kozła ofiarnego, odpowiedzialność zbiorowa, hipokryzja i wymuszona miłość, obiecana nagroda za bezrozumność, pochwała poddańczości, pogarda dla, dla doczesnego życia i humanizmu, strach przed nauką. Dlaczego ludzie jeszcze wciąż wierzą? Nie mam pojęcia.
Czy nadal podtrzymuje pan opinię, że chrześcijan powinno się zamykać, zamykać w szpitalach psychiatrycznych, bo to lepsze niż zabijanie?
Nie twierdziłem, że już trzeba to robić. Także tutaj pierwsze kłamstwo z pana strony.
No to jest u pana Szymona był wywiad. Mam.
Nie, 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 nie twierdziłem, że trzeba to robić. Natomiast zdecydowanie jestem za tym, aby tak zwana opieka psychiatryczna była rozwijana w Polsce i żeby przychodzić ludziom w kłopotach i zagubionym, poszukującym dziwnych rozwiązań, które nie trzymają się kupy i uciekają się do właśnie zjawisk nadprzyrodzonych, czyli odrywają się od ziemi i fruwają gdzieś w chmurach, aby takim osobom w pierwszej kolejności pomagał psychiatra i żeby nie dopuszczać do tego, żeby dorwał się do takiej biednej istoty egzorcysta, jakiś szaman, pastor albo ktoś inny, kto chce go zmanipulować i zaszkodzić mu.
Okej, to ja tu wejdę w słowo, czyli powiedzieliście panowie, że nie jesteście wszechwiedzący i nieomylni, ale to, co pan teraz mówi, może być obarczone błędem, więc może być tak, że to kogoś takiego jak wy należy poddać jakiejś opiece.
Tak. Bardzo chętnie poszedłbym na taki test właśnie do psychiatry, żeby koło mnie siedział Jakiś fundamentalista chrześcijański i obiektywny psychiatra, który by nas przebadał.
Ale to mam, mam taki... Tak, tylko że my, tylko że my tego nie proponujemy.
Bardzo jestem ciekaw wyniku.
I z tego, co, co czyli czy z tego można wyciągnąć wniosek, że jednak ateizm jest światopoglądem przemocowym?
A ja proponuję.
Bo, no.
Nie. To jest wyciągnięcie ręki i altruizm, to jest pomoc, bo jeżeli ktoś ma zaburzenia umysłowe, to należy mu pomagać. To, to absolutnie nie jest agresja ani dokuczanie komuś.
Okej, to dobrze, to zostaje. Czy nadal podtrzymuje pan, to znowu do pana Jarka pytanie, e, opinię, że chrześcijanie są jak ludzie odurzeni alkoholem, pijacy i jak analfabeci? To też padło takie stwierdzenie o pana Szymona w wywiadzie.
Podtrzymuję, że nie potrafią przeczytać ze zrozumieniem swojej podstawowej książki. Tak, podtrzymuję to twierdzenie. Natomiast porównanie do alkoholików może dla, dla kogoś być yy, obraźliwe, ale gdyby się dobrze zastanowić, to mamy bardzo wiele podobnych objawów i podobnych jakby metod yy, leczenia. Jedną z tych jest, jakbyście panowie kiedyś do klubu A A trafili, to wam powiedzą, że dla alkoholika podstawowym krokiem do wykonania to jest sięgnąć dna. Dopóki nie sięgnie dna, to się nie odbije. I to samo dotyczy osób zaburzonych religijnie.
Okej. Mhm. Okej. Pójdźmy dalej. E, to jeszcze jest też z tego, tego samego tematu pytań. Czy można, czy nadal pan uważa, że ktoś, kto przeczytał Biblię i nie stał się ateistą, jest głupi?
Jest poniżej średniej inteligencji, albo nie przeczytał ze zrozumieniem.
Okej.
No, myśmy kilka razy przeczytali i sądzimy, że raczej jesteśmy z bardzo dobrym zrozumieniem.
To bez zrozumienia.
Z seminarium skończyłem.
To jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz.
To jeszcze raz. Dlaczego? Powiem tak, czterdzieści procent maturzystów w Polsce, to są badania instytutów naukowych, czterdzieści procent maturzystów, ludzi inteligentnych i można powiedzieć wykształconych bardzo, nie potrafi czytać tekstu ze zrozumieniem. Możliwe, że trafiliście Państwo do tej grupy.
Być może, dobrze, to my się nawet możemy zgodzić, że nie jesteśmy zbyt bystrzy intelektualnie, ale pójdźmy dalej. Mam pytanie też do pana Jarka. Czy nadal pan uważa, że można wprowadzać dowolne prawo? Bo twierdził pan, że prawa, czy tam prawo człowieka to właściwie jest jakiś wymysł, że to jest dowolne. Czy można by wprowadzić takie prawo, że na przykład zabijamy czarnych? Po prostu ustalilibyśmy tutaj sobie, bo sami biali siedzą na sali, że czarnych zabijamy, bo ich nie lubimy. Czy to jest taka sprawa taka obojętna?
Czy, czy można? <laughs> Kiedyś można było. I nawet chrześcijanie w Stanach Zjednoczonych.
Nie, nie, ja pytam pana, pytam pana, dokładnie.
Mnie osobiście takie rozwiązanie nie odpowiada, ale to nie znaczy, że jakbyśmy wyszli do centrum handlowego, to nie znajdzie się kilku facetów, którzy powiedzą, no genialny pomysł.
Okej, okej. Nie, nie, ja tylko pytam tutaj pana, czy nauka jest obiektywna i nieomylna?
Z nauką jest tak, że lepsza nauka jest wrogiem gorszej nauki, jest postęp. I są metody naukowe, które pozwalają iść do przodu, weryfikować złe tezy, stawiać nowsze tezy, bardziej sprawdzone, co nie znaczy, że do końca prawdziwe. Natomiast z urojeniami jest tak, że one zawsze pozostają urojeniami i są tylko śmieszne i nonsensowne.
Okej, skąd wiadomo, co jest lepszą nauką?
Skąd wiadomo, co jest lepszą nauką? Bardziej dokładne i lepsze doświadczenia to potwierdzają, bo nauka jest oparta na eksperymencie. Jeżeli jest eksperyment, który jest wykonywany przez pięćdziesięciu różnych ludzi w pięćdziesięciu różnych miejscach, trzymając się tych samych zasad, to możemy założyć dziewięćdziesiąt dziewięć procent, że to jest y, sprawdzone, zweryfikowane. Natomiast jeżeli się czegoś nie da zweryfikować w żaden sposób, tylko trzeba coś przyjąć na wiarę, to to jest urojenie.
Okej, to inne pytanie. A skąd panowie wiedzą, że być może nie są w jakiejś grze komputerowej, gdzie jedynie jest jakaś spójność logiczna, a to nie jest prawdziwy świat?
My jeszcze tego Matrixa nie widzieliśmy, w przeciwieństwie do Matrixa.
Nie, ale ja pytam tylko, czy jest to możliwe?
Jest.
Jest to możliwe.
Jest.
Czyli faktycznie może być tak, że jesteście pod wpływem jakiejś siły, która każe wam tak wierzyć, jak wierzycie, tak?
My nie wierzymy, my staramy się dociec prawdy.
No tak, ale jeżeli...
Nie, nie, to, to ja odpowiem nie. Jest, może, może
Prawda? Bo, bo słowo wiara mi tu nie pasuje. My w nic nie wierzymy, bo słowo wiara oznacza, że ja czegoś nie sprawdzam, nie weryfikuję, nie mam na to dowodów, tylko yy, z czystego lenistwa umysłowego przyjmuję, dobra, tak jest, nie szukam prawdy, po co będę szukał, przyjmuję coś i koniec.
Okej, no dobrze, to ja się zapytam o jedną tezę, którą pan postawił. Czy nadal pan uważa, że religia jest chorobą przenoszoną drogą płciową?
Jeżeli założymy, nawet nie trzeba zakładać, że pierwsza indoktrynacja i najsilniejsza indoktrynacja jest w domu rodzinnym u rodziców, którzy wykonują pierwszą czynność, płodzą nas, a potem nam robią wodę z mózgu, to tak, to, to można powiedzieć, że to jest choroba.
Czyli to nie jest przenoszenie drogą płciową, tylko czymś innym, co są idee.
To jest, to jest taka idea przenoszona w domu rodzinnym.
No dobrze, do...
Tak.
Ale e, czy uważacie panowie, że zło powinno być ukarane?
Zło.
Zło.
Kto definiuje to zło?
Okej, nie, to jest tylko pytanie, tak czy nie? Chyba że powiecie panowie, że nie wiecie, czym jest zło.
Jeżeli umówimy się, że W naszej grupie, w naszym systemie, czy w naszym społeczeństwie jesteśmy w stanie zgodnie zdefiniować zło, to tak, to
Aha, czyli, na, czyli inne pytanie. Czy napaść Rosjan na Ukrainę jest zła czy dobra?
z punktu widzenia Putina, czy z punktu widzenia
Nie, obiektywnie. Kiedyś chyba pan Jarosław powiedział, że chciałby, żeby społeczeństwo było moralne. Co to znaczy moralne społeczeństwo? To znaczy, czym ono się kieruje?
moralne społeczeństwo to jest społeczeństwo, w którym na zasadzie dyskusji, przekonywania się ustala się pewne preferencje i jeżeli się wszyscy zgodzimy co do pewnych preferencji, które możemy nawet zapisać w formie kodeksu, czy jakiegokolwiek innego dokumentu, pod którym wszyscy się podpisują i uważają, że okej, to jest nasza wspólna droga, to to jest nasza wspólna moralność. Wyłamanie się spoza tego kodeksu jest wtedy niemoralne.
Okej. Czyli podsumowując, moralne jest to, co konsensualnie ustalimy jako społeczeństwo.
Tak.
Czyli jeżeli ustalamy, że zabijamy czarnych, tak jak wcześniej wspomniałem, to jest to moralne wtedy.
Jeżeli takie społeczeństwo by było, tak.
Konsensualnie ustalamy. Okej, dobrze.
W tym społeczeństwie to byłoby uważane za moralne.
Okej, dobrze, to pójdźmy dalej. To też...
Ja się tylko odniosłem do pana definicji moralności. <laughs> I do niczego więcej.
No, no tak, tak, znaczy, no rozumiem, rozumiem.
Ja nie powiedziałem, że zabijanie murzynów jest moralne czy dobre.
Nie, nie, ja nie powiedziałem, że pan by chciał, ja tylko powiedziałem...
Ja się trzymam tylko swojej definicji.
Okej, ja tylko, tylko wyciągnęliśmy od panów to, że moralne to jest to, co się konsensualnie ustali. To jest moralne społeczeństwo. To o to mi tylko chodziło.
Tak.
Że nauka wyklucza istnienie Boga. W jaki sposób? Czy zna pan prawo naukowe, które wyklucza Boga?
Nauka nie zajmuje się nonsensami.
Jakie prawo naukowe, czy jakie prawa naukowe negują cuda? Jakie prawa przyrody negują cuda?
Nie, chwileczkę. Co to jest cud? Cud to jest zatrzymanie pewnych praw fizycznych, które obowiązują od nieskończoności do nieskończoności.
Tak, tak. No i teraz,
Nagle w pewnym momencie jest cud, czyli prawa fizyki przestają działać.
no i teraz moje pytanie. Okej, to teraz
Normalny człowiek, czy człowiek, który otarł się o naukę, skończył cztery klasy, to jest bzdura. Natomiast człowiek, który y, naczytał się Biblii i mówi, że cuda są możliwe, mówi, to prawa fizyki można
To jeszcze, to
nie,
zatrzymać na chwilę.
jeszcze pan, to jeszcze, to jeszcze, to jeszcze odpowiem, to jeszcze prawo, na przykład nasza anatomia, na przykład wracając do gadającego węża, on nie ma aparatu głosowego, wobec tego nie może mówić.
to, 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 to,
Jeżeli pan znajdzie dzisiaj jednego gadającego węża, to będzie tak, jak pan znalazł czarnego łabędzia. Na razie pan nie znalazł takiego węża, to pan nie znajdzie.
no ale sam pan teraz, ale teraz pan sam sobie zaprzeczył, bo przecież mówiliśmy, że czarne łabędzie istniało, tylko nie było odkryte. I o to właśnie chodziło. Czy jest możliwe?
Chce pan powiedzieć, że istnieją gadające węże, tylko ich nie odkryto.
Nie, chcę tylko pokazać, że nie ma takiego prawa przyrody, które wykluczałoby cuda. Jak panowie odróżniają prawdę od fałszu? To może tak na koniec. I już nie będę się wtrącał.
Jeżeli chodzi o mnie na podstawie nauki.
Dobrze.
Prawdę od fałszu mogę tylko y, ocenić na podstawie tego, co mam w mózgu, jaką mam wiedzę, jakie mam doświadczenie i mogę się pomylić.
I może pan się pomylić.
Tak.
Dobrze. Dziękuję bardzo.